Podsumowując krótko nasz start tutaj w rajdzie dolnośląskim, śmiało można powiedzieć, że było ciężko. W dwa kapcie, na dwóch OS-ach. No i praktycznie przekreśliły jakieś tam szanse na w miarę przyzwoite miejsce. Poza tym fajnie, bo konkurencja dopisała i można było się zmierzyć z naprawdę szybkimi kierowcami z naszej klasy. Pogoda również dopisała, jak widać. Prawdopodobnie jesteśmy na czwartym miejscu w klasie. Utrzymujemy tym samym drugie miejsce w łącznej klasyfikacji. No i skończyły nam się opony i <laughs> to jest taki mały problem, ale postaramy się to rozwiązać i jutro już wystartujemy, mam nadzieję, z drugim kompletem zapasowych opon i planujemy powalczyć.
Paweł Krysiak i Michał Trela to zawodnik rywalizujący w barwach Automobil Klubu Ziemi Kłodzkiej. Paweł Krysiak i Michał Trela, chłopaki, jako nasi, myślę, że powinniście wysiąść. Szybciutko idzie wam pogratulować prezes Bogusław Piątek, idzie wam pogratulować mety. Załoga z numerem 110 dojechała do tej mety na 23 w generalce, ale na czwartym w Pucharze Astry. Załoga z numerem 110 Paweł Krysiak i Michał Trela. Gratulacje dla chłopaków, pamiątkowe zdjęcia. Dziękujemy Wam bardzo, powodzenia jutro na trasie. Paweł Krysiak i Michał Trela, miejsce czwarte w Pucharze Astry. A teraz
Masz młotek tam? Za głową masz młotek.
Po co chcesz? Po co ci młotek?
A nie, dobra, weszło.
Jesteśmy na mecie rajdu dolnośląskiego. Widać, że z przygodami, ale na mecie.
Z dużymi przygodami. A to, że jesteśmy na mecie, to tylko i wyłącznie zasługa kibiców, którzy <laughs> wypchali nas z rowu, do którego wpadliśmy. No i przede wszystkim zasługa chłopaków z serwisu. No gdyby nie oni, no to nas by tu nie było na pewno. Jeżeli chodzi o sam rajd, no to bardzo ciężki, bardzo ciężki dla nas. Przyznam się szczerze, że popełniłem błąd na pierwszym odcinku i stąd ta duża strata. Później jeszcze zepsuła się skrzynia biegów, zabrakło trzeciego biegu. No i dobrze, że jesteśmy ogólnie na tej mecie, no ale to nie tak miało być. Nie tak miało być, no.
Ale przed nami Wisła.
No i właśnie z tego powodu Wisła teraz stoi pod znakiem zapytania. Pokończyły się opony na tym rajdzie. No skrzynia jest do remontu i nie wiem, czy pojedziemy. Może zobaczymy. No dzisiaj zadecydujemy, <clears throat> co dalej robić, bo do jutra jest termin zgłoszeń na Wisłę. Ale chcemy walczyć dalej, żeby zostać przynajmniej na tym drugim miejscu w klasie i tak łatwo, łatwo się nie poddamy na pewno.
Dzięki.
Dzięki.
Drzwi nie otwierają.
Otwierają się. Auto dość mocno pogniecione, zaraz opowiedzą swoje przygody. No jak to można było tak zmasakrować samochód u siebie na własnym podwórku?
No właśnie, też się zastanawiam.
A śmieją się z kobiet, że do własnego garażu wjeżdżając potrafi zarysować auto. Myślę, że ty teraz rozumiesz, jak to jest, co?
My się nie śmiejemy na pewno.
Chłopaki, powiedzcie, co się wydarzyło.
No narozrabiałem na pierwszym OS-ie trochę. No wpadliśmy do rowu na 10 minut, no i tylko dzięki kibicom jesteśmy tutaj na mecie.
Dziękujemy zatem kibicom, że wypchnęła z rowu załogę z numerem 110 Paweł Krysiak i Michał Trela, Automobil Klub Ziemi Kłodzkiej.